Dokładnie, myślę, że bardzo dobra gra dzisiaj w zagrywce zaowocowała. Chłopacy, tak jak ja, na przykład ja dostałem szansę i Janek, także staramy się ją zawsze, zawsze bardzo dobrze wykorzystać. Postawili się nam bardzo dobrze, myślę, że ten drugi set zacięty mógł się podobać kibicom, bo my troszkę po tym pierwszym secie trochę tak wyszliśmy w ten drugi tak ospale, ale też trzeba przyznać, że chłopaki bardzo dobrze zagrywali w tym drugim secie. Najważniejsze jest to, że wygrana w, za trzy punkty i, i, i skupiamy się już na kolejny, kolejnych meczach, bo granie jest naprawdę, naprawdę dużo, liga pędzi jak szalona. Gramy co trzy dni, także, także trener fajnie, że, że daje szansę zmiennikom.
Cieszę się, że mogę pomóc i dołożyć małą cegiełkę do, do zwycięstw. Każdy punkt teraz jest naprawdę na wagę złota. Mamy dobry start w tegorocznych rozgrywkach. No, bardzo się cieszymy, ponieważ no, ta, te zaliczki punktowe wygrane za trzy punkty no, na pewno nas budują i też dają oddech na następne mecze na pewno, ponieważ no, e, meczów jest bardzo dużo, my jesteśmy też już coraz bardziej zmęczeni. Mamy bardzo mało wolnego, no i dajemy z siebie wszystko tak naprawdę, żeby tutaj utrzymać ten poziom naszej gry na jak najwyższym poziomie.
Jak zaczęli tego drugiego seta z bardzo dobrą zagrywką, tak jak wcześniej po, po, powiedziałem, no, kopali nas po liniach flotami, laserami. Mieliśmy problemy przez to, przez to ta, ta gra na naszej wysokiej piłce. Na początku tego drugiego seta no, troszkę nam nie wychodziła, ale najważniejsze, że wróciliśmy do dobrej gry naszej i, i pod koniec drugiego seta i w trzecim secie, także myślę, że myślę, że to tylko i, z, tylko i wyłącznie na, po naszej stronie gra. Musimy wszystko przeanalizować, trener, trener myślę, że poogląda wideo, no i zobaczymy, co nam, co nam przekaże, co, co jeszcze możemy poprawić w tych, w tych elementach.
Przed sezonem wielu ich skreślało, a jak widać oni się tym nie przejęli, wręcz przeciwnie, myślę, że to ich bardziej jeszcze zmotywowało i pokazali, że naprawdę potrafią grać dobrą siatkówkę na plusligowym poziomie, bo ich pozycja w tabeli też nie jest przypadkowa, jest to zespół poukładany z dobrymi zawodnikami, którzy grali też na międzynarodowym poziomie, także super, że mają taką dobrą postawę.
Pokazują się u nas, widzę, bardzo, z bardzo dobrej strony, walczą o każdy punkt na każdym terenie, brawa dla nich, liczę, jak naj, liczę na nich, że będą grać jak najlepiej i jeszcze zaskoczą niektóre zespoły.
Myślę, że to też nie jest przypadek. Nasza dobra dyspozycja na treningach, fajnie to wygląda. Bardzo dobrze trenujemy, widać, że każdy chce tutaj pomóc drużynie i zrobić wszystko, żeby osiągnąć nasze cele na ten sezon.